Peta. Na lewą nogę próbuje zejść, pojawił się znów tam Kosowski, ładnie na prawą nogę Kosowski, wpadła ta piłka do bramki, gol na 1-0 dla... Już przy piłce Lubawa, naciskał tam rywali Wiktor Kamiński. A słupek teraz ratuje po tym strzeleniu, no mówię. Nasze transmisje, przypomnę, od piątku tutaj wszystkie mecze możecie Państwo oglądać w internecie. Lubawa w natarciu, będzie szansa. Dmochewicz, bramka 1-1. Skulski, piłka na wolne pole. Doszedł do niej i trafił do siatki teraz Szymon Licznerski. Powalczył do Komraus wszedł przed rywala, ale wraca ta piłka pod nogi graczy z Tychów i mamy wyrównanie 2-2, ależ nam się rozkręcił ten pojedynek. Strzelec drugiej, tej wyrównującej bramki dla GKS-u Tychy. Zagranie na wolne pole, przeszła ta piłka, szansa znów Mazur górą, tym razem w pojedynku z Kamińskim. Ale był tam Komraus, przerwał akcję Constractu. Krużewski popracował w destrukcji, Krużewski strzela ponad poprzeczką. Dotarła ta piłka do Krużewskiego, może oddać strzał teraz Grubalski, a tu już przy piłce Licznerski. Piękna parada teraz Bruno Mazura. Skoncentrowany Zadroga, skoncentrowany Kosowski. Kto wyjdzie górą z tego pojedynku? Ruszył Kosowski. I gol! Kapitalnie nie do obrony w okienko.
Pewny strzał Mateusza Kosowskiego, 1-0 dla piłkę ustawia Nikodem Jaskulski.
Constractu Lubawa. Ruszył Jaskulski. Nie ma gola! Wyczuł go Bruno Mazur.
I pewnie Bruno Mazur broni ten strzał po pierwsze.
I daje Szan Alan Komraus.
Egzekwować karnego będzie Alan Komraus.
Jak to rozwiąże? Mocno w środek, celnie 2-0 dla GKS-u Futsal Tychy.
Alan Komraus, pewny strzał, pewnie.
Za linią stanął Mazur. I gol! Bardzo pewnie uderzył Dmochewicz.
I jest bramka Oskara Karpeta.
Jest bramka kontaktowa. Trafienie, które na pewno Karpeta. Też lewonożny gracz. W bramce Zadroga. Poprzeczka teraz ratuje drużynę Constractu Lubawa.
I niecelny strzał.
Czy Mazur? Mazur czy Licznerski? Gol bardzo pewnie Szymon Licznerski.
I jest bramka i jest 2-2 po trzeciej serii Adam Ryt.
Mamy 2-2 i po trzech seriach remis i po... Podchodzą regularnie dosyć do piłki. Ryt czy Zadroga? Gol! Skutecznie, nie wyczuł teraz intencji strzelca.
Adam Ryt strzela. Serię zamyka Samuel Grubalski, numer 6.
Ruszył Grubalski i bardzo pewnie też uderzył tutaj ten zawodnik.
I jest bramka 3-3.
Z tego regulaminowego czasu gry Oliwier Bednarski w ekipie GKS-u Tychy.
I teraz Oliwier Bednarski.
Ruszył Bednarski. Nie ma gola, broni Zadroga!
Broni Hubert Zadroga.
I pewnym krokiem zdaje się podążać Zadroga do piłki. Bruno Mazur naprzeciwko, ruszył Zadroga. Jest gol i Constract Lubawa zagra w półfinale po tej serii rzutów karnych.
Pewny strzał Huberta Zadrogi daje zwycięstwo.
Szał.